Uh, you already so you
Jeszcze raz chciałbym zapowiedzieć profesor Donnę McDonald-McGinn z przyjemnością. Już Państwo ją znają, więc nie muszę jej długo przedstawiać.
very little time, so looking forward to your talk.
Teraz oddaję głos profesor Donie McDonald-McGinn.
Thank you so much. I'm actually presenting this morning on behalf of the Genes to Mental Health Network, um, an international stakeholder affected research participation.
Bardzo dziękuję. Miałam prezentację sieci pomocy osobom z chorobami, z zaburzeniami w zdrowiu psychicznym.
And this was work that was collaborative and uh, in was meant to present today, but wedding and a bit later I'll present on behalf of Lauren White, uh, who
Natomiast przedstawialiśmy też wspólne badania. Będę miała też prezentację w imieniu Lauren White, której nie ma, jednej ze współpracownic nie ma, ponieważ ma sprawy rodzinne, a druga urodziła właśnie dziecko, dlatego też będę się w ich imieniu wypowiadać.
so in reference to background, uh, we discovered as a group in thinking about families that research feedback is rarely collected, leaving investigators with limited understanding regarding motivation for participating in research.
Jeśli chodzi o naszą sieć badawczą, szybko odkryłyśmy, że bardzo rzadko prosi się o informację zwrotną uczestników badań.
Therefore, the Genes to Mental Health Network, G T M H, which is an international scientist, healthcare providers representing
Często badacze mają w ten sposób dosyć ograniczoną wiedzę na temat motywacji pacjentów i ich rodzin, która stoi za uczestnictwem w badaniu.
care providers across four continents, supported by the United States Institutes of Health, surveyed stakeholders and individuals who have uh, chromosome differences, um, including those affected by chromosome twenty-two q one one point two deletions and duplications, regarding perceived incentives for study and opinions concerning research priorities.
Ma nasza grupa to grupa międzynarodowa naukowców oraz profesjonalistów ze służby zdrowia z czterech kontynentów. Wspierani jesteśmy w, przez Krajowe Instytuty Zdrowia w Stanach Zjednoczonych i badamy osoby dotknięte delecjami, duplikacjami dwadzieścia dwa Q jedenaście.
We used a REDCap survey that was built at the Children's Hospital of Philadelphia, ultimately known as CHOP, and we built it originally in English using existing validated instruments, and then we subsequently translated it into eleven languages using DeepL software, which uh, Lawrence Wilson talks about, which is a software uh, that
Wykorzystaliśmy w naszych badaniach ankietę REDCap stworzoną w Children's Hospital of Philadelphia, czyli CHOP, na początku w języku angielskim, stworzona przy użyciu zwalidowanych instrumentów, a później przetłumaczona na jedenaście języków za pomocą DeepLa z korektą native speakerów.
take what you've written and turn it into another language, and then have it reviewed by native speakers.
DeepL to oprogramowanie, które tłumaczy na różne języki, ale później poddaliśmy to korekcie native speakerów
We did um, include Spanish translation for families both in the E U and South America, families from the E U and Canada.
hiszpańskich dla rodzin z Unii Europejskiej, Ameryki Południowej oraz francuskich dla osób i dla rodzin z Unii Europejskiej i z Kanady.
And then with all of your help, uh, we distributed the survey uh, to advocacy groups, including those individuals with twenty-two q one one point two chromosome differences.
Później rozdaliśmy ankietę poprzez dwadzieścia dwie grupy pacjenckie, łącznie grupy zrzeszające pacjentów i rodziny z delecją i duplikacją jedenaście, dwadzieścia dwa Q jedenaście.
Now, the objectives were to estimate current level of participation for patients and families affected by uh, copy number variants and overall experience in rare disease research.
Chcieliśmy w ankiecie ocenić poziom uczestnictwa pacjentów i rodzin z C N V i ogólne doświadczenia w badaniami nad, badaniach nad chorobami rzadkimi.
Gather data on factors that motivate families to join, leave, and remain in research studies, and collect opinions on research priorities and obstacles participating in research.
Chcieliśmy też zebrać dane na temat czynników, które motywują ich udział w badaniu.
In terms of design, we Modified existing instruments, including one from Vanderbilt University and one from EURORDIS.
Jeśli chodzi o projekt badania, modyfikowaliśmy istniejące już instrumenty z Vanderbilt University i z EURORDIS i dystrybuowaliśmy poprzez media społecznościowe i e-mailami wśród organizacji wspierających rodziców
This on the internet and by email from parent support organizations, as I mentioned, and the study exempt by our institutional review board at CHOP, and there were no identifiers in the survey. In terms of distribution and response rates, again, twenty-two uh, advocacy groups uh, supported the distribution.
oraz jeśli chodzi o reakcję, dystrybucję i reakcję i respondentów.
We had the survey translated into eleven languages, and we had six native speaker verified surveys that were across the network.
Dystrybucję wspierały dwadzieścia dwie grupy pacjenckie, zrobiliśmy jedenaście tłumaczeń oraz sześć correct native speakerów.
We had seventeen chromosome differences that were represented in responses, and then respondents from twenty-nine countries.
Jeśli chodzi o respondentów, siedemnaście C N V i respondenci z dwudziestu dziewięciu krajów.
In total, one thousand thirty-five people responded, including partial responses.
Ogółem ponad tysiąc trzydzieści pięć, ponad tysiąc respondentów, łącznie z odpowiedziami częściowymi.
We had seven hundred completed research participation surveys, and then COVID, we had questions about COVID and how people felt about that.
siedemset cztery osoby ukończyły, sześćdziesiąt, sześćset sześćdziesiąt trzy ukończyły dodatkowe, w zakresie dodatkowych pytań związanych ze wpływem COVID dziewiętnaście na osoby z C N V i ich opiekunów.
And we had six hundred sixty-three individuals respond regarding COVID. Um, and again, this was also caregivers as well as affected individuals. And the uh, responses varied by distribution date. When we started, if you can see here,
Odpowiedzi różniły się w zależności od daty otrzymania ankiety.
uh, and this was leveraging our contacts in the twenty-two Q community.
Widzimy tutaj dane od dwa tysiące dwudziestego roku.
Um, and then we had targeted follow-up in uh, July and November in twenty twenty.
Tutaj widzimy sieć kontaktów w społeczności dwadzieścia dwa Q jedenaście i później spadły, spadła ilość kontaktów i odpowiedzi aż do stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
And then we closed the survey in January of twenty twenty-one. And again, looking at copy number variants and chromosome differences, seventy-seven percent of those who responded had either chromosome twenty-two q deletion or
Jeśli chodzi o zmienną liczbę kopii C N V, to siedemdziesiąt siedem procent respondentów miała albo delecję, albo duplikację dwadzieścia dwa Q jedenaście.
and respondents hailed again from twenty-nine countries. And as you can see from this map, uh, just over half uh, the U S, and then the United Kingdom, Chile, and then uh, the other countries here, including a good percentage from Europe.
Respondenci pochodzili, pochodzili, tak jak już mówiłem, z dwudziestu dziewięciu krajów. Ponad połowa ze Stanów Zjednoczonych, dalej Wielka Brytania, Chile i pozostałe kraje. I całkiem sporo odsetek z Europy.
When we look at the relationship of the respondents to uh, the chromosome difference, the overwhelming majority, eighty-two percent, were mothers of children with variants, and a subset of individuals things.
Kiedy przyjrzeliśmy się stosunkowi ro, rodzinnemu, to osiemdziesiąt dwa procent to byli rodzice, to były mamy uczestników.
When we looked at whether or not individuals had participated in the study previously, forty-four percent of respondents previously participated in a research study.
Jeśli przyjrzymy się temu, przepraszam bardzo, czterdzieści cztery procent respondentów wcześniej już uczestniczyło w badaniu naukowym, a jeśli chodzi o ranking, jeśli chodzi o to, jakie badania uczestnicy uważali za istotne, to najczęściej wskazywali te dotyczące aspektów socjologicznych, psychologicznych i ekonomicznych, dalej diagnostycznych dotyczące diagnostyki przesiewowej, a także wsparcia i rozwiązań technologicznych im pomagających.
Important, uh, the most sociological, psychological, and economical, followed by daily life technologies, therapeutics, including new drugs. When we looked at how the greatest obstacles to completing in research, um, uh, feeling That there was lack of public funding and investment, small patient population of their condition, lack of awareness and documentation of their diseases, and lack of participation due to lack of awareness of the disease and research projects.
Jeśli przyjrzymy się temu, jakie główne problemy uczestnicy zgłaszali z tym, związane z tymi badaniami, to był brak finansowania publicznego inwestycji, niewielkie populacje pacjenckie, brak znajomości ich schorzenia i dokumentacji, brak uczestnictwa poprzez to, że nie wiedzą ci uczestnicy.
Then when we looked at main reasons for joining a research study, uh, overwhelmingly people wanted to know about their condition, to help others, they wanted to learn more patients, um, and they wanted to gain access to new therapies or treatments.
Jeśli popatrzymy na to, dlaczego uczestnicy w ogóle zapisywali się do tych badań, chcieli się więcej dowiedzieć o swojej chorobie, pomóc innym, dowiedzieć się więcej i uzyskać dostęp do nowych terapii i leczenia.
And when we looked at the main reasons for leaving a study, people were worried about risk of treatment, they were worried about side effects study they were worried about pain or discomfort related to they may have had a blood sample, for instance,
A dlaczego przestawali w nich uczestniczyć? Często się bali ryzyka związanego z leczeniem, efektów ubocznych, bólu bądź dyskomfortu związanego z uczestnictwem w badaniu, w szczególności jeżeli były chociażby pobierane próbki krwi i obawiali się, że nie uzyskają wyników.
The main reasons why you would continue in a research study, to find out
A dlaczego by kontynuowali uczestnictwo w badaniu? Znowu, żeby się więcej dowiedzieć o swoim schorzeniu, żeby pomóc innym poprawić swój stan zdrowia czy jakość życia, ze względu na zainteresowanie tematem, żeby uzyskać dostęp do nowego leczenia czy terapii oraz żeby dowiedzieć się więcej.
others, quality of life. It was interest in the topic, to gain access to treatment therapy, to gain additional about the condition. And we asked them to rank the most important factors interest in participating in future studies.
I poprosiliśmy też uczestników, żeby powiedzieli, jakie czynniki ich zachęcą do uczestnictwa w przyszłych badaniach.
Um, they wanted a summary of overall research results, so if they wanted feedback.
Chcieliby uzyskać streszczenie dotychczasowych uzyskanych wyników, wyniki swoich badań laboratoryjnych uzyskać sami, bądź żeby uzyskał ich lekarz prowadzący.
They wanted results of personal lab tests to be shared with them or their healthcare provider. They wanted flexibility in scheduling participation in the research, and they wanted access to support groups.
Chcieli elastycznego harmonogramu i dostępu do grup wsparcia.
And there were very few significant differences between respondent groups.
Było mało istotnych różnic pomiędzy grupami respondentów.
What was more respondents who had not previously participated in research as a consideration for future studies, versus twenty-seven percent of respondents who had previously participated in research studies.
Bardziej respondenci, którzy wcześniej nie uczestniczyli w takich badaniach, wskazywali grupę wsparcia. dwadzieścia siedem procent respondentów, którzy już uczestniczyli, czyli mniej, miało takie wskazanie, a uzyskanie dostępu do bezpłatnej opieki to wskazywało trzydzieści sześć procent respondentów ze Stanów Zjednoczonych i dwadzieścia osiem procent spoza U S A.
And then obtaining healthcare was cited for remaining in a study by thirty-six percent of U S respondents versus twenty-eight percent of non-U S respondents, most of whom were residing in countries with some universal health.
Większość tych respondentów spoza U S A mieszkała w krajach, w których jest jakiegoś rodzaju publiczna służba zdrowia.
When examining study donation experience, participants reported a low level of burden for participating in research, but didn't feel adequately prepared to study participants, so they needed more information before they started.
Jeśli chodzi o obciążenie uczestników uczestnictwem w badaniu, czasem niektórzy uważali, że niewłaściwie zostali przygotowani do takiego uczestnictwa przed rozpoczęciem jego, ale uczestnicy najczęściej mieli pozytywne bądź neutralne doświadczenia i polecaliby uczestnictwo w badaniach innych, ale też bardzo cieszą się, jeżeli są angażowani jako partnerzy, jeżeli mogą razem z badaczami poprawiać to, jak badania są organizowane.
And overall, participants, participants reported positive and neutral experiences and recommend participation in research studies, but truly value partnerships and have room for improvement. So the summary of the survey results, reason for participating in research included encouragement, free healthcare, experience, motives for leaving studies include and results disclosure, and main motivation for remaining research Included access to care, information, helping others, quality of life, and importantly, participants expressed a summary of results of their laboratory findings, as well as the opportunity participate in flexible schedules.
Główne powody zapisania się do badania to było wynagrodzenie, zachęta lekarza, bezpłatna ochrona zdrowia i wcześniejsze doświadczenia, a z, Brak kontynuacji głównie ze względu na ryzyko związane z leczeniem i nieudostępnianie wyników. Główne motywacje do pozostania w badaniu to dostęp do opieki, informacji, pomoc innym, poprawa jakości życia i możliwość uzyskania własnych wyników czy wyników zbiorowych oraz elastycznych harmonogramów.
Stakeholders reported non-monetary perks and reasons to remain in the study, for example, sharing of information and results, which was initially surprising G two M H members' general impression of participating
Interesariusze wskazywali na korzyści niemonetarne, jak na przykład dzielenie się informacjami, wynikami i co to było bardzo ciekawe i zaskakujące dla członków grupy G dwa M H,
time interruption. Overall satisfaction was high for those who had previously participated in
bo im się wydawało, że głównie uczestników motywowały
positive. Participants did not report financial
możliwość uzyskania czasu wolnego zwolnienia z pracy, szkoły i ekwiwalentów za podróż.
So to conclude, this study provides an invaluable insight when planning research studies in partnership, particularly including patients and families
Podsumowując badanie, to przedstawia dużą dozę informacji istotnej przy planowaniu badań razem z interesariuszami takimi jak pacjenci i rodziny z zespołami genetycznymi.
or chromosome Payment was a motivator for joining, as was encouragement from a clinician or caregiver.
Pa, płatność, tak, rekompensata finansowa i zachęcę, zachęta lekarza czy opiekuna była często motywacją do rozpoczęcia udziału w badaniu, ale uczestnicy wyżej oceniali korzyści niemonetarne, tak żeby pozostać zaangażowanymi w badanie.
Expressed non-monetary benefits as reasons to remain engaged in high for those individuals who previous experience participating in research. Stakeholders identified some participation in research studies, including funding for rare disease research, lack of public awareness, difficulty in generating participation, paucity of study subjects due to, due to disease rarity.
Interesariusze określali także utrudnienia, przeszkody w uczestnictwie, jak brak finansowania publicznego, brak świadomości społecznej oraz niewielką ilość dostępnych respondentów ze względu na to, jak rzadkie to są choroby.
G two M H is striving to address these issues, pooling our resources and continuing to analyze data across rare copy number variants, including chromosome twenty-two Q one one point J differences, as caregiver to older individuals with a chromosome one point two difference represent the largest subcohort within our data set.
G dwa M H stara się odpowiedzieć na te wyzwania, łącząc zasoby i dalej analizując dane dotyczące rzadkich zespołów genetycznych, w tym zespołu dwadzieścia dwa Q jedenaście, bo był to największy podzbiór też uczestniczących w naszym zbiorze danych.
Action, actionable items emerged, including that participants expressed a deep desire to learn more about disease, imperatively receive a summary of research findings and or lab results, receive access to therapy, receive referrals to advocacy organizations, and feel adequately prepared for research related activities.
Określono tego typu działania. Uczestnicy chcieli się więcej dowiedzieć o swojej chorobie, uzyskać podsumowanie wniosków badania i swoich wyników laboratoryjnych, otrzymać dostęp do terapii, otrzymać skierowania do organizacji zajmujących się rzecznictwem i czuć się przygotowanym do innych działań związanych z badaniem.
And most importantly, participants wished to be considered a valued partner in all aspects of research, from planning to execution.
Przede wszystkim uczestnicy chcieli, żeby badacze traktowali ich jako wartościowych partnerów tego badania.
So I'd like to thank our co-authors, all the members of G two M H group, in particular those who provided translation, including Matthias Fischer, Garcia Minor, Sebastian Montt, Anne Malar, Gabrielle Marcetto, and Swiland.
Dziękuję bardzo współautorom, wszystkim należącym do G dwa M H, a w szczególności tym, którzy pomagali w tłumaczeniu: Matthias Fischer, Sixto Garcia Minaur, Sebastien Jacquemont, Anne Mallar i w szczególności dziękujemy współpracownikom za chęć
And special thanks to our co-collaborators for their willingness to distribute the G two M H stakeholder survey. And as Edna mentioned earlier, I invite you to join us in Croatia next summer where our family meeting will run from June twenty-sixth to twenty-seventh.
dystrybucji naszych ankiet. I tak jak już wcześniej wspomniałam, zapraszam do Chorwacji w przyszłym roku w lecie mamy spotkanie rodzin dwudziestego szóstego i siódmego czerwca.
We hope, hope, hope that we can do it in person, and please feel to visit society dot org.
Mam nadzieję, że się uda to zorganizować osobiście. Zapraszamy na dwadzieścia dwa Q Society kropka org.
Thank you so much. Appreciate your attention.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Thank you very much, Donna.